Epos to rozbudowany utwór epicki ukazujący losy głównego bohatera na tle ważnych wydarzeń narodowych. Jest to najstarszy gatunek epicki wywodzący się z ludowych podań o legendarnych i historycznych bohaterach, a jego źródłami były przede wszystkim mity. Cechy eposu: obiektywny narrator, rozbudowana wielowątkowa fabuła, inwokacja, czyli rozbudowana apostrofa na początku utworu skierowana do Boga, bóstwa, bogini, równoległość świata boskiego i ziemskiego, obecność fatum, styl homerycki, patetyczny język, stałe epitety, porównania homeryckie. Pisany heksametrem, czyli antycznym wierszem zbudowanym z 6 stóp. Autor pierwszych greckich eposów. Grecy wyobrażali go sobie jako wędrownego, niewidomego śpiewaka, który przy wtórze liry recytował opowieści o bogach i herosach. Współcześni badacze nie są zgodni co do tego, czy Homer istniał naprawdę, ale podobieństwa Iliady i Odysei sugerują, że były dziełem jednego artysty. W starożytnej Grecji literatura była nierozerwalnie związana z muzyką i śpiewem. Odzwierciedleniem tej artystycznej praktyki jest mit o Orfeuszu, legendarnym śpiewaku, archetypie poety, którego nauczycielem był Linos, mityczny wynalazca rytmu i melodii. Heroizm, nadzwyczajne męstwo, bohaterstwo, dzielność. Kalogatia, połączenie dobra i piękna, było odzwierciedleniem szlachetnego i etycznego postępowania. Mimesis, z greckiego naśladownictwo, naśladowanie rzeczywistości przez sztukę. Patos, podniosłość, wzniosłość. Heroizm, nadzwyczajne męstwo, bohaterstwo, dzielność.